Siema, z tej strony Nocur, a to już piąty odcinek z serii Biedny versus Bogaty Farming Simulator dwadzieścia dwa. Zachęcam do zostawienia subskrypcji, by być na bieżąco, łapeczki w górę, aby materiał dotarł do jak największej liczby osób oraz komentarza, ponieważ jestem ciekaw waszej opinii na temat tego odcinka. Także nie przedłużając, zaczynamy. Biedny rolnik w Farming Simulator dwadzieścia dwa należy do Ochotniczej Straży Pożarnej w swojej wiosce. Problemem jest to, że do owego O S P należy tylko i wyłącznie on z powodu braku innych chętnych. Sprzęt gaśniczy i pomocniczy potrzebny do wyjazdów na akcje znajdujący się w budynku ma już parę ładnych lat i został po poprzednich ochotniczych strażakach. Dojazd do pożaru jest dosyć trudny, ponieważ biedny rolnik musi polegać tylko i wyłącznie na swoim prywatnym rowerze. Zapytacie pewnie, dlaczego O S P nie posiada żadnego wozu strażackiego. Ano dlatego, że sołtys, który objął wioskę dwa lata temu, okazał się alkoholikiem i zadłużył swoją miejscowość, przez co musiał sprzedać jakieś mienie należące do wioski i niestety padło na wóz strażacki. Biedny rolnik po dojechaniu na miejsce zdarzenia pożar musi gasić czym popadnie. Najczęściej bierze ze sobą ręczny opryskiwacz, którym to próbuje opanować pożar do momentu przyjazdu zawodowej straży z miasta obok. Bogaty rolnik również należy do Ochotniczej Straży Pożarnej w swojej wiosce i pod jednym względem jest w tej samej sytuacji co biedny rolnik, ponieważ do tego O S P również należy tylko on sam. Lecz w przeciwieństwie do biednego rolnika baza O S P jest bardzo dobrze wyposażona w najnowocześniejszy sprzęt pożarniczy, jak i ratowniczy. Owa jednostka O S P posiada również najnowocześniejszy wóz strażacki marki M A N, dzięki któremu bogatemu rolnikowi zawsze udaje się szybko dojechać na miejsce zdarzenia. Pewnie zapytacie, jak to jest możliwe, że O S P jest tak dobrze wyposażone. Ano prawda jest taka, że mimo sołtysa, alkoholika i długów wsi, bogaty rolnik wziął wyposażenie remizy O S P na swoje barki i wszystko łącznie z wozem strażackim kupił za swoje pieniądze. Po dojechaniu na miejsce bogaty rolnik szybko upara się z pożarem i w większości przypadków niepotrzebna jest interwencja zawodowej straży pożarnej. Biedny rolnik w Farming Simulator dwadzieścia dwa zbiory buraka cukrowego rozpocznie przy pomocy swojego starego, ledwo działającego ciągnika marki M T Z i pożyczonego za parę złotych i dwie wiśniowe nalewki kombajnu do buraka firmy Armer. Biedny rolnik ma dużo znajomości z innymi uboższymi rolnikami, dzięki czemu w razie potrzeby pożyczają sobie sprzęty do prac polowych, jeżeli występuje taka potrzeba. Zbiory są długie i żmudne ze względu na małą szerokość roboczą kombajnu do buraka, który to jest w stanie naraz objąć jeden rządek. Za to bogaty rolnik korzystać będzie z największego i najbardziej doposażonego kombajnu marki Ropa. Zbiory buraka są szybkie i przyjemne, ponieważ ten duży kombajn pomieści w sobie wiele tysięcy litrów buraka, jak i jego szerokość robocza jest imponująca. Jest to aż dwanaście metrów, dzięki czemu zbiór nawet dużego pola nie trwa długo i dlatego szybko przynosi założony zysk.
Biedny rolnik w Farming Simulator dwadzieścia dwa posiadać będzie tylko jednego schorowanego konia, którego to adoptował z dobroci serca od jednej z fundacji, która zajmuje się zaniedbanymi zwierzętami. Aby biedny rolnik mógł posiadać owego konia, musiał mu stworzyć akceptowalne przez fundację warunki. Przerobił on starą, rozlatującą się szopę w małą stajnię i dorobił ogrodzenie z drewna, które to kupił za grosze od szefa z pozasezonowej pracy. Za to bogaty rolnik jak zwykle ma wszystkiego najwięcej. Posiada on oddzielny plac, na którym znajdują się cztery stajnie, a w każdej z nich po czternaście zdrowych, silnych i gotowych na wyzwania koni. Każda stajnia posiada inny gatunek konia. Bogaty rolnik owe konie kupił od najlepszego w kraju końskiego hodowcy. Biedny rolnik w Farming Simulator dwadzieścia dwa, aby sobie dorobić w trakcie sezonu oprócz swojej gospodarki, zajmuje się też pracami na kontrakty. Najprościej mówiąc, wykonuje odpłatną pomoc innym, bogatszym od niego gospodarzom. Sęk w tym, że nie używa on do tego swoich maszyn, bo są po prostu albo za słabe, lub biedny rolnik mógłby więcej stracić na takiej pracy kontraktowej niż zyskać ze względu na stan techniczny jego maszyn. Dlatego używa on maszyn gospodarza, u którego on pracuje, przez co nie zarobi on tyle, ile normalnie zarabiają inni bogatsi w nowsze maszyny pomocnicy kontraktowi. Za to bogaty rolnik również wykonuje prace kontraktowe, lecz prace brane przez niego mają dwie znaczące różnice nad tymi biednego rolnika. Pierwsza to taka, że każdą pracę pomocniczą wykonuje on swoim najnowocześniejszym sprzętem, a druga różnica to taka, że on robi to tylko i wyłącznie u równie bogatych gospodarzy, ze względu na to, że bardzo wysoko ceni on swoje usługi. Biedny rolnik Farming Simulator dwadzieścia dwa poza sezonem, czyli w okresie, w którym prac w polu nie ma ze względu na porę roku, nie próżnuje i nie odpoczywa, bowiem nie stać go chociażby na małe wakacje, a druga sprawa jest taka, że musi on sobie dorobić na lepszy sprzęt, który to będzie potrzebny mu w przyszłym sezonie. Poza sezonem pracuje on jako kierowca ciężarówki w jednej ze żwirowni znajdującej się niedaleko jego wioski. Za to bogaty rolnik ma tyle pieniędzy, że nie potrzebuje on dodatkowo pracować poza sezonem. Cały ten okres odpoczywa i co roku wyjeżdża do ciepłych krajów opalać się na plaży, popijając drinki i jedząc najlepsze i najdroższe dania, ponieważ pozwala mu na to najlepszy pakiet wakacyjny o nazwie All Inclusive Open Bar.
Dwie wejściówki Super V I P All Inclusive Open Bar. Open bar?
Na wakacje zabrał na lawecie ze sobą swoją prywatną łódkę, na której często wypoczywa i ładuje siły na przyszły sezon. A więc to tyle na dziś. Myślę, że materiał Wam się spodobał. Subskrybujcie, by być na bieżąco, łapkujcie, aby materiał dotarł do jak największej liczby odbiorców. No i komentujcie, ponieważ chciałbym poznać Waszą opinię na temat tego odcinka. Tak więc to tyle. Żegnam się z Wami, mówił Nocur, cześć, na razie.